Cześć, witajcie, z tej strony Arek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś piąty odcinek kariery Kulą Sandomierz. Lecimy. Kimpembe do Arsenalu. Oferta wypożyczenia Doyle. Kate Doyle. Wypożyczenie na, na rok. No i lecimy dalej, słuchajcie. Żegnamy naszego kolejnego zawodnika. To będzie chyba Jankowicz. Tak jest, Drago Jankowicz do Gillingham przechodzi na dwa lata. I Jankowicz został wypożyczony, a Doyle jeszcze do Shrewsbury chce być wypożyczony. Jego na, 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 do Shrewsbury go wypożyczymy na dwa lata. Okej. Do Shrewsbury mu na pewno dam. Dobra. Eee, Kate Doyle, dwuletnie wypożyczenie, tak, zgadzam się. Okej, ja się tak zgadzam. Dobra. Więc do Wisły Płock odrzucam. I lecimy dalej. Lecimy z Pogonią Szczecin. Tym razem sobie pokażemy najlepsze akcje. Mam nadzieję, że znowu się nie zakończy remisem. Kolejny odcinek kariery Kulą Sandomierz.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Dziś obejrzy...
I mamy atak już w szóstej minucie. Paweł Czech. Paweł Czech. Messi.
Ależ okazja dla Messiego!
Gola nie ma.
Stipica! Spektakularnie!
I Pogoń Szczecin teraz ma atak. czterdziesta druga minuta.
Grosik. Porobiony. Znowu Pogoń Szczecin ma akcję. No nie.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Och, znakomicie obrońca, ale to nie koniec kłopotów. Piłka w posiadaniu Drygasa. Uwaga, okazja! Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
Wyjazd. I mamy szansę. Mamy szansę na wyjście na prowadzenie. Wawrzyniak. Wawrzyniak.
Wawrzyniak. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz...
I jeszcze mamy akcję. Kolejna akcja. Kula Sandomierz.
Wyszedł sam na sam, uwaga!
Wawrzyniak.
Tu wciąż jest groźnie.
No nie!
Dobre, przytomne zachowanie.
Teraz Pogoń Szczecin ma akcję z rzutu wolnego. Pogoń Szczecin, rzut wolny. Grosik. I nie ma, nie.
Traci posiadanie piłki Pogoń.
I koniec.
Kończy się to spotkanie. Wynik remisowy, który nie krzywdzi chyba żadnej z drużyn.
Dobra, słuchajcie, pierwszy mecz za nami. zero do zera w tym spotkaniu. A to oznacza, a to oznacza, słuchajcie, że spadamy na trzecie miejsce. Spadamy na trzecie miejsce. Kolejny nasz zawodnik opuszcza nas, ale tylko na wypożyczenie. Kate Doyle, wróć silniejszy po prostu. Shrewsbury, mam nadzieję, że go tam, że go tam troszkę, no, że go tam troszkę, słuchajcie, podbudują.
Witam Państwa na przedmeczowej konferencji prasowej. Proszę o zadawanie pytań.
Od pięciu meczów pozostajecie niepokonani. Macie nadzieję kontynuować tę serię. Eee... Wolę nie mieszać. Staram się trzymać razem z piłkarzami z dala od takich gierek, żebyśmy mogli się po prostu skoncentrować na kolejnym meczu. Jak podejdziemy do tego spotkania? Oczywiście nie można zapomnieć o naszych ostatnich wynikach, ale to jest sport zespołowy i mam pewność, że przezwyciężymy trudności i przeciwko Warcie Poznań damy sobie radę. Waszym rywalem jest dziś Warta Poznań, to prawdziwy starcie tytanów, kto będzie górą. My wygramy. Oczywiście, że tak. Zagramy nasz najlepszy futbol i wygramy.
Lecimy z Wartą Poznań. Gramy pełne spotkanie i lecimy.
Ostatnio bardzo głośno jest o tym zawodniku. Zajmuje pierwsze miejsce w rankingu strzelców. A jak zagra dziś? Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Sandomierz Arena. Na Sandomierz Arena komplet ludzi, komplet kibiców.
A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Kula Sandomierz zagra z Wartą Poznań.
Koszula mistrza ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
I zaczyna Warta Poznań.
Bomba w górę, gramy.
Grzesik, Messi,
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Umiejętne teraz zachowanie w obronie. Skuteczne.
Warta Poznań,
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Jego grę ogląda się w tym sezonie z prawdziwą przyjemnością. Należy do zdecydowanie najlepszych graczy w lidze i wprost nie może przestać strzelać. Obrońcy, którzy się będą z nim dziś mierzyć, nie powinni go odstępować nawet na pół kroku.
Leo Messi atakuje flanką, ma trochę miejsca.
Messi
Chyba będzie gol! Dobra teraz obrona bramkarza.
i Stefański czy Messi? Messi, Kowalczyk i Lis niestety obroni. Wawrzyniak, podanie do Messiego.
I oto z piłką Leo Messi. Messi!
Messi!
Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Lis niestety.
Głęboko w pole karne zagrywa.
Jeszcze Nowak.
Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić.
Paweł Czech. Jeszcze Nowak. Nowak. Kowalczyk.
Uwaga, będą prowadzić!
Messi!
I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali.
Leo Messi. jeden do zera dla Kuli Sandomierz.
Otwierają strzelanie w tym meczu.
Leo Messi.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Lionel Messi, czwarta bramka w Ekstraklasie.
No to mamy jeden do zera.
Brawo Leo. Czech do Kowalczyka. Kowalczyk.
Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja.
Rozpocznijmy od rzutu wolnego, bo to był faul.
Ale ostatecznie, jak widzimy, nic dobrego nie wyszło z puszczenia gry.
Czech. Oj.
Będzie więc rzut wolny.
Szczepański. Grzesik.
No i przejmuje teraz piłkę.
Nowak. Do Messiego. Messi. Walczy tam. Nowak. Kowalczyk.
Do Messiego.
Messi. I gol!
Gol! Tak, tylko nie po tej stronie, co trzeba.
dwa do zera.
Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
Gol samobójczy. Leo Messi. Mamy to.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
dwa do zera. Kieliba.
No to mamy dwa do zera.
Gol samobójczy. trzydziesta druga minuta.
Jeśli zabiorą mu teraz piłkę, będzie źle. Doskonała piłka za obronę. No ale jednak dobrze przeczytane w cudzysłowie to podanie.
Stavropoulos. Żurawski. Z... Nie wiem, jak się tego zawodnika czyta. Messi.
Mało kto wzbudza w obrońcach taki strach jak Messi sunący w kierunku pola karnego.
Aj.
Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Jakubowski. Luis. Nie ma żadnego Luisa.
Aj, błysnął teraz techniką.
Messi! Ależ to zrobił. Leo Messi!
Na bliższy słupek teraz dośrodkowanie. Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Mamy gwizdek oznajmiający koniec pierwszej połowy spotkania.
Koniec pierwszej połowy.
Na razie na...
Koniec pierwszej połowy. Kula Sandomierz u siebie wygrywa dwa do zera z Wartą Poznań.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Leo.
Opłacił się ten faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie.
I strzelam Leo. Strzelam Leo. Słuchajcie.
Tak jest. Bramkarz zrobił to, co powinien zrobić. Strzał nie był trudny. No musiał wręcz to obronić.
Iwanow.
Grzesik.
Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Moim zdaniem trochę za niego przepłacili. Nie wiem, czy to jest zawodnik wart aż takich pieniędzy, ale może jeszcze odszczekam te słowa.
Kowalczyk. Nowak. Messi.
Leo Messi. Messi na skrzydle, ma miejsce, co zrobi?
Aj.
Ale nic z tego nie będzie.
Stavropoulos.
Akcja spaliła na panewce.
Jakubowski.
Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Messi.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Messi zagrywa w szesnastkę.
I Nowak! trzy zero.
Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
trzy do zera. Nowak.
Po tym golu już trzy zero.
Warta Poznań na deskach. Ja się spodziewałem szczerze bardziej wyrównanego spotkania.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Nowak. I znowu!
Posyła piłkę w szesnastkę. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał.
Znowu próba strzału z woleja, no ale coś nie
Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
pykło tym razem. Nie wiem, jak się tego zawodnika czyta.
Szczepański.
Czyta.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę.
Stepański.
I gol!
I trzy jeden.
O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Czech.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem.
No i szansa dla Warty Poznań znowu.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Wychodzi na pozycję.
Nie ma spalonego. Kowalczyk.
To jeszcze nie koniec.
Messi!
Broni, ale piłka wciąż w grze.
Jeszcze Leo.
Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca.
Leo jeszcze. Mamy jeszcze wrzut z autu. Podanie szybko. Paweł Czech. Wawrzyniak.
Wawrzyniak. Teraz piłka oddana zupełnie za darmo.
Jakubowski. Zrelak. Nie wiem, jak się go czyta.
Robi się coraz groźniej.
Wawrzyniak.
Czy zdoła to wykorzystać?
Jeszcze Krupa. Krupa.
Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
No i bramkarz.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Messi.
Bramkarz na luzie, żadnego zagrożenia.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
Doliczone dwie minuty.
Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
I koniec spotkania zaraz.
Sędzia kończy tę rywalizację.
trzy do jednego dla Kuli Sandomierz.
Wsparcie własnych trybun bardzo się dzisiaj przydało miejscowej.
Kula Sandomierz wygrywa trzy do jednego z Wartą Poznań. Jeszcze jeden meczek sobie rozegramy.
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
Yy, jak dotąd niepokonany jest, niepokonani jesteśmy. Yy, nie bez powodu jesteśmy niepokonani. Gratulacje, Kula Sandomierz wygrywa z drugą drużyną ligi. Taki występ podopiecznych chyba bardzo cieszy. Doda nam to motywacji.
To wszystko, dziękuję.
Ja też dziękuję Państwu za uwagę. W tej konferencji prasowej yy, czy nasz Guidetti już wrócił do zdrowia? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze Guidetti nie wrócił. Jeszcze Guidetti nie wrócił. Wawrzyniak, okej. Dobra. Lecimy. O, no i Guidetti wraca po kontuzji. No i Guidetti wraca po kontuzji. Mam nadzieję, że, że już będzie mógł rozgrywać normalnie spotkania. Guidetti, ciężko nam było bez ciebie, ale, ale lecimy. Godzina. My już nic nie robimy w trakcie tego okienka transferowego. My już wszystko, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. Kupiliśmy Guidettiego, kupiliśmy Messiego. My już wszystko, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy, więc...
Lecimy, słuchajcie, z, ze spotkaniem z Legią na Waldstadion. Rozegramy oczywiście to spotkanie. Pokaż najlepsze akcje. I po tym spotkaniu kończymy, słuchajcie, bo ee, no bo no bo to będą już trzy spotkania rozegrane.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz.
Nie no, serio stroje?
A mecz skomentują...
Boże. Kula Sandomierz. Mamy akcję Guidetti, jest.
Ale może teraz będzie szansa.
Guidetti.
Obrona, ale piłka w grze. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie.
I koniec, kurczę.
Tak się powinno stopować ataki rywala.
Kula Sandomierz. Znowu indywidualny rajd Guidettiego. Guidetti, Guidetti.
Teraz okazja!
Ajajaj. Teraz Legia. Legia Warszawa teraz.
Przechodzi do środka w kierunku bramki. Tak jest! Ten mecz już
Przegrywamy z Legią. Jest ciężko. Oj, bardzo ciężko. Przegrywamy z Legią. Co mi się nie podoba. Kula Sandomierz. I pięknie.
ładnie, za plecy obrońców.
No nie, znowu Legia. Co jest? Znowu Legia ma akcję.
Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się
O nie, rzut karny dla Legii. No nie. Carlitos czy Kowalczyk?
szansa na powiększenie prowadzenia. Udało się!
Obrona!
Broni karnego!
Kowalczyk.
Duża.
Teraz mamy rzut rożny. Wawrzyniak. Miejmy nadzieję, że zdobędziemy tą bramkę.
Daleka piłka z rogu.
No nie!
Ależ zmarnowana teraz.
Carlitos. Niestety jesteśmy w przegranej pozycji.
Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Błąd i strata.
I rzut rożny dla Legii. No nie. Czemu Legia ma same akcje? Czemu my nie mamy?
Centra w pole karne. Mało za... Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Koniec. Przegrywamy.
Drużyna gości powróci dzisiaj z niczym.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie
Przegrywamy z Legią, słuchajcie. Ciężko było, ale tylko jeden zero przegraliśmy, więc jest git. Ja się z wami żegnam. Cześć. I piona.